Oczywiście ten mój, moja gadająca głowa będzie taka jak trochę zbyt blisko, no bo, bo nie mam tego uchwytu na, na telefon. Jejku, włączają się jakieś wiadomości i od razu włącza się muzyka wtedy. Mm, no tak to jest. Wyjeżdżam z parkingu, byłem teraz na zakupach właśnie i zawsze lubię robić transmisję na żywo, jak po prostu jestem w drodze. Także chwilę będę się chciał do Was tutaj odezwać. Tradycyjnie możecie pisać komentarze, skąd oglądacie, jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. No i co, i przejdę zaraz do tematu tego dzisiejszego żywca. Miałem okazję właśnie jadąc tutaj, jadąc sobie na te zakupy, na plac targowy, posłuchać chwilę wywiadu z Krzysztofem Bosakiem, który się pojawił jakiś tydzień temu w Radiu Z, więc jak coś, to Was po prostu odsyłam, żebyście sobie tam też przesłuchali. No i oczywiście padały pytania na temat naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Polski, na temat tych wszystkich prowokacji, jakie są urządzane, kto za tymi prowokacjami stoi i tak dalej. Więc nie czujcie się, znaczy inaczej, nie czujcie się rozczarowani tym, co powiedział Krzysztof Bosak, ponieważ, ponieważ powiedział tak, jak wszyscy mówią. Powiedział nic innego, co mieliby powiedzieć na przykład politycy dwóch partii rządzących, czyli Platformy i PiSu. Bosak i Konfederacja. Mówię o tej Konfederacji Mentzena i, i Bosaka. To są ludzie, to są ludzie z tej samej barykady politycznej. Z tej samej. Tak samo uważają, że my mamy jakieś zagrożenie z naszego, od naszego sąsiada, od Rosji. Tak samo wierzą w tą propagandę, jaka jest nam po prostu wtłaczana na temat tego, że to właśnie te wszystkie te, te drony i tak dalej, to, to jest ich sprawka. Jeszcze jak ja posłuchałem, bo nie słuchałem, przyznam się oczywiście szczerze, że nie słuchałem całej tej wypowiedzi, bo nie miałem po prostu czasu, dojechałem już tutaj i, i całego nie słuchałem, ale to, co usłyszałem, co powiedział Krzysztof Bosak, to, to jest rzeczywiście, jakby to ująć słowami, żeby to dobrze zabrzmiało, rzeczywiście tragiczne, tragiczne, to jest chyba może dobre określenie. I powiedział coś takiego właśnie Bosak, że Rosja jest takim agresorem, agresorem, który musi żyć z jakichś konfliktów i co, co jakiś czas po prostu wywołać jakieś zdarzenie, no bo po prostu ich polityka się na tym opiera i jest to wliczone w rosyjską politykę. No jeżeli my będziemy mieli takich polityków jak Krzysztof Bosak, który będzie w ten sposób do nas też mówił, który będzie chciał nas przekonać właśnie do takiego myślenia, no to daleko po prostu nie zajdziemy. Ja mówiłem o tym, że my jesteśmy w dwóch reżimach, jakich, jakich tkwimy. Jeden to jest Unia Europejska, która wymaga od nas różnych rzeczy, na które musimy się godzić, które są sprzeczne z naszym polskim interesem narodowym. A drugim reżimem to jest niestety NATO, w którym jesteśmy, ponieważ jesteśmy zmuszani do wydatków ponad stan, ponad to, co, na co stać Polskę, na, na uzbrojenia i nie tylko, na, na przede wszystkim na utrzymywanie drugiego narodu, jakim jest państwo położone na wschód od Polski i tam idzie większość tego wszystkiego, co inwestuje Polska, czy też na utrzymywanie nawet amerykańskiej armii w Polsce i płacimy za to i nie wiem, jakie to są pieniądze, ale na pewno nie są to jakieś wydatki, jak to można rzec na przysłowiowe waciki, tylko są to duże pieniądze, które, które po prostu wydajemy, a tych pieniędzy nie mamy, bo my nie mamy tych pieniędzy, nie stać nas na to. Jak oni rozpisali sobie w budżecie dwieście miliardów na, na zbrojenia i mamy mieć trzysta miliardów dziury budżetowej, no to po prostu coś tu się nie zgadza, tak? Żadna kreatywna księgowa koło tego nie, nie, nie usiadła, jak to się mówi, żeby zaplanować ten budżet po prostu tak, żebyśmy się nie zadłużali w ten sposób jak ten. Zresztą, zresztą jeszcze najgorsze w tym wszystkim jest to, że nawet jak te pieniądze zostaną wydane, to one zostaną, to to wszystko zostanie przekazane na wschód od Polski. To wszystko tam zostanie przekazane. My nie mamy żadnej gwarancji, że to zostanie u nas. Nie mamy takiej gwarancji. Nie możemy myśleć w ten sposób nawet, że to, że to będzie cokolwiek, z czego my mielibyśmy korzystać. Poza tym też takie zbrojenie się po zęby tylko dlatego, że my mamy jakiegoś wyimaginowanego wroga, wyimaginowanego przeciwnika. No, z tym myśleniem, bo wczoraj się pojawił też taki vlog, który no, mało tam ludzi go obejrzało, nie wiem, może temat jest taki, jaki jest, ale, ale tam się wypowiadałem właśnie na temat tej Takiej powszechnej rusofobii w Polsce panującej, tego jak nam się wmawia, wtłacza po prostu do naszych głów, że my mamy nienawidzić naszego sąsiada, że my mamy żyć w niezgodzie, że my mamy e, po prostu uważać ich, e, to znaczy Rosję za, za wroga. Także mm, no jest to, słuchajcie, coś, z czym się spotykamy na co dzień. Jejku, jak tu mam wąsko. Na co dzień cały czas jest nam to wbijane do głów przez wszystkich dziennikarzy polskojęzycznych, przez polityków polskojęzycznych. Jak ja już widzę, to jak mówię, ministra spraw zagranicznych Ukrainy, Zdradka Sikorskiego, czy też, czy też Helmuta, którzy jawnie mówią, przecież ja muszę zrobić tego vloga takiego, już obojętnie kto to obejrzy, ile to się wyświetli, ale żeby to przypominać, co powiedział Donald Tusk na tej takiej konwencji w Warszawie odnośnie bezpieczeństwa i cały czas to powtarzał i powtarzał to kilka razy z uporem maniaka, że to jest mm, nasza wojna. Używał tego mm, określenia, więc wiecie co, jak coś się powtarza setki razy, no to choćby nie wiem jaka to była abstrakcja, to i tak w pewnym momencie ludzie już tak się z tym osłuchają, że się zaznajomią i będą po prostu myśleli może nawet w ten sam sposób. Podświadomie. Podświadomie mogą myśleć wtedy, że no, no to tak faktycznie jest, skoro tak mówią. Tak ludzie myśleli przez dwa lata, jak byli pozamykani w domach, tak? Jak im się cały czas serwowało na paskach wiadomości, ile ludzi umarło, ile ludzi było chorych i tak dalej, no to ludzie cały czas to, w to łykali jak takie pelikany, no i wierzyli po prostu, wierzyli ten. Później ustawiali się w kolejkach, na, na stacjach benzynowych, na jakichś parkingach, tak. Na początku to wszystko miało być podawane w specjalnych warunkach, minusowe temperatury i tak dalej, a później nieważne, czy to w lodówce było, czy nie było, czy to kot na to nasikał i tak dalej. <clears throat> Ludzie tak czy inaczej podporządkowywali się i, i poddawali się po prostu temu, co było powtarzane, co było powtarzane setki, tysiące razy przez polityków, przez ekspertów. Nie ma co mówić, ja zawsze lubię sobie szydzić z tego słowa ekspert. Eksperci, którzy za pieniądze powiedzą każdą teorię, powiedzą każde, dostosują naukę do, i, teo-, i wszystko do, do tego po prostu, że, żeby było tak, jak ma być, tak jak macie usłyszeć. I, i takich mamy po prostu ekspertów, którzy się wypowiadają. Ja, ja nie uważam się za żadnego eksperta. Ja nie jestem, ja jestem nikim. Ja jestem po prostu zwykłym, um, zwykłym człowiekiem, który sobie gdzieś tu mieszka, jeździ teraz po Bukareszcie i do was mówi, ale ja dzielę się moimi opiniami na różne tematy i po prostu albo ktoś się z tym może zgodzić, albo się może nie zgadzać. Każdy powinien włączyć swoje myślenie i myśleć po swojemu i, i po prostu e, nie tylko być nastawionym, że ktoś pomyśli za was, tak? Bo to nie na tym rzecz polega, żeby ktoś pomyślał za was i, i ten, jesteśmy ludźmi rozumnymi, powinniśmy zadawać pytania, wymagać, nie bać się zadawać pytań, nawet jakby te pytania miały być nawet najgłupsze, ale jak ktoś kiedyś powiedział, że nie ma głupich pytań i można po prostu pytać o wszystko, to ja też tak uważam, że trzeba pytać, jeszcze raz pytać, a ci, którzy mają sprawować, nie wiem, władzę nad nami, opiekować się państwem polskim, to są, mają tak zwany psi obowiązek, żeby odpowiadać na te pytania. To jest ich psi obowiązek. Oni łaski nam po prostu nie robią, bo to nie my jesteśmy dla nich, tylko, e, tylko oni są dla nas. I oni mają jak taki pies warować, warować. E, jak powiemy głos, to mają, to mają odpowiadać i dać głos. Jak powiemy e, siad, to mają siedzieć i po prostu i po prostu ten, ojejku, tutaj policja stoi, zatrzymują, zatrzymali taksówkarza i kogoś. Dobrze, trzeba tu uważać zawsze. No, no, także tak to jest. A propos Krzysztofa Bosaka, no bo w sumie o nim dzisiaj jest, no ale tak zeszło na te wszystkie inne tematy, ale to wszystko się wiąże, tak czy inaczej. Dla mnie to, to jest ważne to, co powiedziałem o tych wszystkich kwestiach. A Krzysztof Bosak, no tak <laughs> zatytułowałem, jak zatytułowałem tego dzisiejszego żywca. E, może jak zawsze prześmiewczo, jak zawsze trochę e, niekulturalnie, e, ale w granicach prawa i, i tego, że mogę tak się wyrażać, bo te wszystkie wypowiedzi właśnie, czy to Krzysztofa Bosaka, czy innych polityków Konfederacji, na których ludzie liczyli, bo ludzie liczyli na, na nich. Myśleli, że po prostu przytrafiło nam się coś lepszego, że, że to będzie coś innego niż POPiS, niż P S L, niż te inne wszystkie partie polityczne, które są od kilkudziesięciu lat, ale oni zostali wchłonięci. Oni zostali wchłonięci, myślę, że przez ten system, sami się zrobili bardzo systemowi, czy to Bosak, czy, czy Konfederacja. No, niektóre wypowiedzi jeszcze Bosaka może są sensowne, może jeszcze mają jakieś, może jakąś logikę, ale w tych kwestiach, które są związane z naszym bezpieczeństwem, z tą polityką zagraniczną, to zauważcie, że wszyscy w tym Sejmie wyrażają się jednakowo i nie ma znaczenia, czy jest to PiS, czy jest to P O, czy jest to Konfederacja, czy jest to ktokolwiek jeszcze inny. Oni myślą wszyscy jednakowo. Rozczarowaliśmy się prezydentem Karolem Nawrockim, który dawał duże oczekiwania na początku. Można było mieć wobec niego to, co zrobił najpierw, wetując tą ustawę, to było mistrzostwo, ale później podpisując ją właściwie w niezmienionej formie, pokazało też, kim jest, pokazało też spotkanie, kim jest Karol Nawrocki, jak był w Waszyngtonie i tam spotkał się z tą mniejszością żydo-, żydowską jakąś. Także to po prostu trafiliśmy, trafiliśmy, wpływamy w takim szambie. To jest takie szambo, że już nie wiadomo, jak się z tego jest po prostu wydostać, co zrobić, jak zmienić wszystkie jakieś metody tak zwane demokratyczne, o jakich oni nam mówią, że iść do głosowania i tak dalej. Nie wiem, czy to, słuchajcie, ma tak de facto mm, moc sprawczą, czy nie jest tak, że oni sami się po prostu wybierają, że te wybory są z góry jakoś ustalone, czy też prezydenckie, jakie mieliśmy ostatnio, bo miał wygrać ten, kto, kto miał wygrać, czy też wybory parlamentarne. A to wszystko śmierdzi taką jedną wielką ustawką pod tak zwanym płaszczykiem demokracji i nam się wydaje, że my mamy wpływ na coś, na coś realny wpływ. Mnie się wydaje, że mamy bardzo mały wpływ na to, co się dzieje. Jak ludzie nie zaprotestują, nie wyjdą na ulicę, nie zrobią przysłowiowo jakiejś rozróby, tak żeby trochę postraszyć tych polityków, żeby oni się bali, bo oni powinni się nas bać, ale oni się nas nie boją. Bo jak gdyby się nas bali, to by po prostu postępowali propolsko, a oni mają decyzje i nakazy, które nie wpłyną, nie wpływają z Polski. To wszystkie decyzje są po, po, poza Polską ustanawiane, a oni po prostu je realizują.
Realizują je i to skutecznie realizują. To by tego nie realizowali. A oni się nas nie boją, wiedzą, że są bezkarni, wiedzą, że nie ponoszą żadnej odpowiedzialności za to, co robią, ani majątkowej, ani prawnej. Włos im z głowy nie spadnie, ani im rodzinom. Są po prostu zabezpieczeni przez tych swoich mocodawców, tak? A mocodawcy tych ludzi są poza Polską, na pewno ich w Polsce nie znajdziemy. No i w tym wszystkim jest też i Bosak, i Konfederacja, i ostatnio też widzę i, i nie wiem, i zastanawiam się już sam, w co wierzyć, komu wierzyć, już sam nie wiem, czy, czy nawet wierzyć Grzegorzowi Braunowi, którego tak popierałem i, po, i ten, ale wychodzą też jakieś jeszcze wypowiedzi cytowane różne, co mówił, co, co ten, nie wiem, no może nie ma ludzi nieomylnych, ale, ale to wszystko tak wydaje mi się, że utknęliśmy w takim wielkim, słuchajcie, szambie. Będę kończył, bo mm, stoję na światłach i tu jest dobry moment, żebym po prostu ten... Trzymajcie się, piszcie komentarze, co wy uważacie, zostawiajcie łapki w górę. No i życzę wam miłej niedzieli. Zrobię jakiegoś vloga na dzisiaj. Do zobaczenia, pa.